Buzi, włożę ci do buzi, nie będziesz marudzić.
Nie można stawiać polityki do oczu.
Zamknij to dupę, kurwa!
O, pewnie Jerzy.
Na arenie! O kurwa!
Śmierdzą mi jajca!
Szkoda, kurwa! Wstawaj, kurwa! Nie! Chapnij dom.
Buzi, włożę ci do buzi, nie będziesz marudzić. Skomleć chuja buzi, tego chcę.
Tata, znów nie działa.
Maszyna nie działa, reklama.
Zamknij ten pysk! Ty osądliwa, niby słodka, płaskocyca, kurwo!
Chicken jockey!
Who are you?
I...
I'm not late!
Stuski.
Ruchanie.
Nieprawda! Japa!
Kobiecym penisem.
Tak?
Nie.
Tak?
Nie.
Tak?
Tak. Kurwa twoja mać.
Spoiler, chuju!
A teraz...
Co?
Chuj.